Analiza indeksów. Witam w czwartek drugiego lipca. Dzisiaj krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej, niewielkie zmiany w odniesieniu do mojego wtorkowego komentarza. Na pewno warto odnotować tutaj tą kolejną próbę z, tak naprawdę pokonania oporu tysiąc osiemset trzydzieści pięć tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć, bo to wszystko zmierza do tego, że najpewniej WIG dwadzieścia po raz kolejny znajdzie się w tym newralgicznym rejonie cenowym, który, która to strefa posiada w tej chwili wzmocnienie w postaci linii czerwonej, czyli dolnej linii kanału, no i również tej wewnętrznej linii trendu. Te dwie linie dokładnie przecinają się w tym węźle, a już wcześniej wiemy o tym, że no popyt nie bardzo radzi sobie w tym właśnie rejonie cenowym. Więc tutaj tym przełomowym wydarzeniem w ujęciu krótkoterminowym byłoby trwałe wybicie węzła trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć, no, co wygenerowałoby nam stosunkowo silny sygnał techniczny, korespondujący jednak z kierunkiem całej tej tendencji rozwijanej z obszaru tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem. Oczywiście sygnałem słabości, o czym mówiłem we wtorek, za taki transparentny sygnał słabości należałoby uznać wybicie tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć tysiąc siedemset dziewięć, dosyć istotna zapora popytowa Fibonacciego, no ale póki co jest respektowane pojedyncze zniesienie osiemnaście i sześć całej fali wzrostowej, to jest mniej więcej pułap tysiąc siedemset czterdzieści. WIG. No, jeszcze raz chcę przypomnieć o strefie pięćdziesiąt jeden pięćset dziewięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden dziewięćset szesnaście. We wtorek eksponowałem znaczenie tego węzła podażowego. Dwa kluczowe zniesienia pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt jeden i osiem. Inne projekcje również wygenerowane na bazie tutaj mniej widocznego układu A B C D. To wszystko koncentruje się w tym właśnie przedziale, który jest ewidentnie respektowany przez rynek, więc tutaj z kolei moglibyśmy mówić o ważnym wydarzeniu technicznym, ale już w perspektywie średnioterminowej, gdyby w sposób trwały rzeczywiście bykom udało się pokonać obszar pięćdziesiąt jeden pięćset dziewięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden dziewięćset szesnaście. To jest ewidentnie istotny punkt odniesienia dla nas, jeśli chodzi o takie, jeśli chodzi o liczące się zapory podażowe. Z kolei najbliższym średnioterminowym wsparciem pozostaje obszar czterdzieści siedem siedemset dziewięćdziesiąt pięć, czterdzieści osiem tysięcy pięćdziesiąt i dopiero ewentualna negacja tej strefy byłaby obrazem no, zwiększającej się ewidentnie presji podażowej. Przypomnijmy sobie również kontrakty. Tutaj już jak zwykle skala sześćdziesięciominutowa.
Kluczowa strefa wsparcia tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć trzydzieści dziewięć. Wczoraj mogliśmy się po raz kolejny przekonać o dużej przydatności tego węzła, bowiem po fatalnym początku dla byków kontrakty powróciły do wymienionego klastra popytowego, no a potem zaszła swego rodzaju metamorfoza, popyt się tutaj obudził, no i zdołał wykreować całkiem naprawdę silny ruch wzrostowy. Więc w tej chwili transakcje już od kilku godzin są zawierane w, we wprowadzonym dzisiaj przeze mnie w komentarzach online przedziale tysiąc osiemset cztery tysiąc osiemset osiem. To jest, tak jak powiedziałem przed momentem, no, intradayowa zapora cenowa, wytyczona tak naprawdę tylko na bazie tej ostatniej podfali spadkowej, ale tak historycznie, przypadkowo, no ona jest dosyć ważnym rejonem, wielokrotnie respektowanym na siłę. Możemy tutaj wprowadzić zasadę zmiany biegunów. No, tak się ciekawie składa, że strefa wytyczona jedynie właśnie na bazie tej podfali spadkowej ma takie jakieś swoje historyczne umocowanie. Zmierzam do tego, że ewentualne sforsowanie takiego oporu lokalnego byłoby przesłanką wskazującą na możliwą kolejną, trzecią już tak naprawdę, trzecie starcie w przedziale tysiąc osiemset czterdzieści dwa do tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy. To jest nasz punkt odniesienia, jeśli chodzi o kluczowe zapory podażowe FIBO. I nowy wątek dzisiaj. Gdyby doszło do konfrontacji w tym przedziale, tu bardziej zwróciłbym uwagę na górne ograniczenie jej strefy, czyli mniej więcej pułap tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy, to mielibyśmy identyczną długość wykreowanego ruchu w odniesieniu do tej fali zaznaczonej czerwoną przerywaną linią, więc ten element symetrii pojawia nam się. Mo-, można by było, choć to już jest takie troszeczkę naciągane, ale no wprowadzić układ A, B, C, D, układ symetryczny, nawet na siłę X, A, B, C, D, no ale to jednak projekcje takiej formacji wypadają troszeczkę powyżej strefy czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy, nie jest to może najbardziej wiarygodny układ harmoniczny, dlatego jakoś nie eksponuję tego wątku, ale zwracam uwagę na symetrię, czyli możliwą równość fali, bieżącej fali wzrostowej w odniesieniu do tego poprzedniego odcinka wzrostowego. Więc <laughs> no na pewno przełomem byłoby tutaj wybicie tej linii czerwonej, strefy czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy, to stworzyłoby podstawy dla dalszych, najpewniej dla dalszych działań strony popytowej. Z kolei sygnał negatywny, no to możemy sobie tutaj wprowadzić takie pojedyncze zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem na przykład, które koresponduje trochę z tą linią niebieską M L, no ale bazowym wsparciem jest ten wymieniony na samym początku przedział tysiąc siedemset dwadzieścia trzydzieści dziewięć i dopiero negacja tej strefy no, byłaby, <clears throat> byłaby tutaj obrazem wzrastającej presji podażowej, no ale wykres moglibyśmy wtedy analizować pod kątem układu X, A, B, C, D. Nie będę na razie wyznaczał punktu D. Najbardziej oczywiście interesowałaby nas w takiej sytuacji symetria, no ale formacja bardzo charakterystyczna, no i w takim ujęciu oczywiście prowzrostowa. No ale to jest powiedzmy taki wariant alternatywny. Na razie zobaczymy, czy popyt powalczy tutaj ambitnie w przedziale tysiąc osiemset cztery do tysiąc osiemset osiem. Gdyby tak się stało, no to rzeczywiście można było oczekiwać, że rynek powróci do węzła tysiąc osiemset czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy. To były kontrakty w skali sześćdziesięciominutowej. Jeśli chodzi o DAX, to już tak rzeczywiście bardzo szybko, bo tutaj nie mamy na razie zmian, istotnych zmian. Rynek powrócił do strefy dwanaście czterysta osiemdziesiąt pięć, dwanaście sześćset dziesięć. Wybicie tego oporu powinno przynajmniej teoretycznie wzmocnić kupujących i tak jak mówiłem we wtorek, moglibyśmy w tej sytuacji już zacząć analizować wykres pod kątem układu X, A, B, C, D, a to D nam wypada gdzieś w rejonie trzynaście sto dwadzieścia dwa, trzynaście sto sześćdziesiąt pięć. Tu mogą być różne odmiany tej formacji z zależnością zero siedem osiem sześć, A B równa się C D. No, na najbardziej jak zwykle interesowałby nas układ symetryczny, czyli A B równa się C D, ale wtedy projekcja wypada zdecydowanie poniżej trzynaście sto dwadzieścia dwa, trzynaście sto sześćdziesiąt pięć, ale istnieje układ wiarygodny, gdzie rzeczywiście te projekcje tu w rejonie wymienionego bazowego węzła podażowego grupują się, dlatego strefa trzynaście sto dwadzieścia dwa, trzynaście sto sześćdziesiąt pięć jest cały czas zaznaczona kolorem czerwonym jako istotny bazowy opór, gdzie tym filarem, przypomnę, jest zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć tej oto kluczowej tutaj fali spadkowej. No i bardzo podobnie S and P. Też rynek stara się powrócić do obszaru trzy tysiące sto trzydzieści sześć, trzy tysiące sto czterdzieści dwa. Pokonanie takiego oporu to też możliwość ukształtowania się układu X, A, B, C, D. Natomiast no, musi być spełniony ten warunek w postaci wybicia respektowanej jednak w ostatnim okresie strefy trzydzieści sześć czterdzieści dwa. Jeśli to się uda, no to otrzymamy sygnał techniczny zapowiadający być może powrót S and P do bazowego oporu trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć. I tak samo jak w przypadku indeksu DAX, oprócz projekcji układu na razie hipotetycznego X A B C D, tutaj tym głównym filarem pozostaje też zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć tej naszej bazowej fali spadkowej. Więc bardzo silny klaster, zresztą historycznie potwierdzony, bo dokładnie tutaj ukształtował się punkt zwrotny, podaż przejęła inicjatywę. O wsparciach mówiłem dokładnie we wtorek, no przypomnę tylko, że węzeł dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery czterdzieści pięć jest tutaj dla nas punktem odniesienia, jeśli chodzi o takie liczące się zapory popytowe Fibonacciego. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.